Bagaże odebrane. Tu Karol i jego piesek. Tu zawiniątko i idziemy. <laughs> Jesteśmy w Kutaisi, wylądowaliśmy właśnie. Przywitało nas upał. Mamy tu miejscowego taxi drivera, który z Karolem <laughs> szuka swojego samochodu, bo zaparkował, ale nie wie gdzie. Więc teraz y, musimy się przetransportować do Zugdidi, a stamtąd będziemy łapać sobie już busa do Mestii. No mamy do pokonania dwieście kilometrów ponad. Więc tak jak to w Gruzji, tutaj wszystko jedzie na spontanie. Dotarliśmy do Zugdidi. E, to już taka miejscowość większa, trochę turystyczna. Mamy prawie sto kilometrów za sobą. Teraz musimy jeszcze ponad drugie tyle złapać już w drodze do Mestii. E, no nie jest łatwo tu, jeśli chodzi o takie tematy. Busów nie ma. Lokalni kierowcy wiadomo, że chcą zarobić. Także teraz Karol jeszcze kupuje chlebek i lecimy szukać dalej transportu. A tu nasze <laughs> bagaże. W poszukiwaniu busów. Wszyscy zdziwieni, bo jakieś dziwne ludki z dziwnymi paczkami się szwędają i mówią jakieś dziwne słowa. Generalnie nikt tutaj nas nie rozumie, tylko rosyjski, angielski średnio.
Ale Sruku Tuku robi robotę. Sruku Tuku jest uniwersytetem.
Lokalne pieczywko i czekamy teraz na odjazd busa do Mestii. No, jak się zbiorą ludzie, to pojedziemy. Jak nie, to też pojedziemy, nie?
Nie ma wyjścia, zapłacone.
<laughs> Poimy pieski, bo jest trzydzieści sześć stopni, a one tu bidulki leżą na słońcu. Po dwóch godzinach stania Karol już wygląda jak miejscowy. <laughs> Jak miejscowy busiarz. Nic się nie dzieje, ludzie przychodzą i tak wszyscy stoją chyba, nie? No i na pytanie, kiedy odjeżdżamy, to generalnie jest jak się zbiorą ludzie. I tak sobie o, wszyscy tu siedzą i czekamy. Tak sobie czekamy. A co my mamy, kurwa, robić?
Na pytanie, kiedy jedziemy, było ra, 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 ra.
Po trzech godzinach oczekiwania w końcu udało nam się ruszyć w stronę Mestii. Mieliśmy kłótnię kierowców, walkę o klientów.
Oj, była prawie walka uliczna.
Eee, no tak, tutaj zdecydowanie podróże kształcą eee, i są nowe doświadczenia, nowe nauki, jak załatwiać pewne sprawy. W każdym razie jedno jest pewne, tu się nikt nie śpieszy, eee, trzeba negocjować cenę.
Świat stanął w miejscu, to na pewno.
Eee, no tak, tak, jest inaczej, więc nareszcie w drodze do Mestii. Właśnie wyprzedzaliśmy e, samochód na drodze, no i w takim stanie mamy lusterko. Kierowca na zakręcie wyprzedzał autobus i pick-upa, no i z naprzeciwka nadjechał bus, więc to było spotkanie i tak się fartnęło, że poszło tylko lusterko. No ale teraz oczywiście tyłem zjechaliśmy e, z górki i tam trwają negocjacje. Generalnie jest szansa, Karol, że dotrzemy do tej Mestii dziś.
Kiedyś na pewno. <laughs> Miejcie nas w opiece.
Żyłem, ale...
Ja pierdolę.
Jak tam, Karol? Jak uważacie, że w Zakopcu kierowcy jeżdżą szybko nad Morskie Oko, to musicie koniecznie przyjechać na drogę do Mestii. Naprawdę tutaj nasz driver daje radę. Dogoniliśmy autobus, przy którym mieliśmy dzwona. Zaraz będzie pewnie wyprzedzanie.
Roller coaster.
Zakręt siu. Jak tam, Karol, przeżyłeś drogę?
Oj, to była droga, której nie zapomnę nigdy.
Generalnie dotarliśmy już do Mestii. No droga z tego Zugdidi to... Ile żeśmy jechali?
Dwie godziny.
Z dwie, no więcej chyba nawet. Ze dwie, trzy godziny, kurwa, no jak... Mocna droga.
Trzy godziny czekaliśmy na busa, aż ruszy.
Mocna droga.
Dwie godziny ponad jechaliśmy. Eee, to jak ktoś był na Krupówkach i myśli, że widział już wszystko zimą, to
Że busy nad Morskie Oko jeżdżą szybko i niebezpiecznie, no to jak sami widzieliście, co tu się wyprawia, to jest niesamowite. To tylko cząstka tego, co było, bo dużo rzeczy nie nagraliśmy, na przykład dzwona e, z innym samochodem, czy krów, które wychodziły nagle na drogę. E, no a po ciemku już też nie nagrywałem, bo generalnie jechał tak samo.
wyprzedzanie na drugiego
Ograniczenie do czterdziestu, on cisnął, gadał sobie przez telefon, schylał się, no generalnie jest folklor dobry.
dziewięćdziesiąt.
Niestety docieramy trochę późno już do, e, do Mestii, więc tak za dnia dużo nie zobaczymy, ale jeszcze się może załapiemy na jakieś jedzonko, a tak to jutro ruszamy już w trasę.
Tak jest.
I docieramy w końcu do Mestii po całodniowej wycieczce. Raczymy się lokalnym piwkiem i czekamy, i czekamy na, na miejscowe jedzenie.
Udało się.
Dzisiaj ostatnia taka cywilizacja, chilloucik.
Biesiada, jutro ogień w góry.
Siemanko, jest prawie dwunasta. Mieliśmy wyjść około dziesiątej. No ale zakupy w Gruzji to jest rzecz, przynajmniej tutaj w Mestii, która jest no bardzo nieprzewidywalna, jak zresztą wczorajszy dzień pokazał.
Próba spakowania wszystkiego.
Na kartę SIM czekałem czterdzieści pięć minut, żeby można było ją zarejestrować. W markecie kupienie wody trwało jakieś pół godziny, bo się nie mogli połączyć generalnie z bazą, także e, a pakowanie już spakowanego plecaka zajęło nam, powiedzieliśmy, że dwadzieścia minut do gospodyni naszej Marii, a wyszło z półtorej godziny.
Czyli załapaliśmy się na czas miejscowych, którzy zawsze jak mówią, że jest dziesięć minut, to bywa pół godziny.
No, ale finalnie udało nam się. Idziemy teraz jeszcze kawałek przez Mestię i dzisiaj mamy już pierwszy dzień wędrówki do, e, w góry dwa i pół tysiąca około metrów. Tam też będziemy kończyć biwakiem. Około osiemnastu kilometrów do dwudziestu mamy trasy. Jest cieplutko.
Jest gorąco.
Jest ciężko na plecach, ale o to chodzi. Także jeszcze kawałek Mestii i, i w górę. Wspinamy się powoli wyżej, wychodzimy już z Mestii i teraz fajnie widać e, krajobraz Mestii z tymi charakterystycznymi wieżami, ale to o nich opowiem później. No ciepełko jest, będzie srogo generalnie, to już pierwsza rzecz, którą wiemy, że przy tym ciężarze plecaków i przy tej temperaturze to będzie dobry, dobre wyzwanie. No ale ciśniemy! Gruzja welcome!
Damy radę.
I trzy kilometry mamy już za sobą. Pierwszy odcinek to przedzieranie się przez gruzińską puszczę, także śmiesznie. Teraz już dalej idziemy drogą. Odsłoniły nam się już pierwsze widoki na góry wysokie, na Ushbę. Teraz trochę zasłonięta. Zaraz wyżej, a tam będzie jeszcze lepiej. Także do góry, do góry, do góry. Ponad dwa tysiące metrów wysokość. Idziemy sam środek e, dnia, południe, ponad trzydzieści stopni. Sucho jak pieprz.
Wszystko, wszystko co najlepsze, wszystko, wszystko co najlepsze.
Sucho w gardle, sucho <laughs> wszędzie, kurwa. Ale lecimy. Jeszcze się pniemy chwilę w górę i zaraz powinniśmy być już na, na grani. No a później granią już swobodniejszy marsz, przynajmniej tak jest w planie.
Ogólnie jesteśmy bardzo mądrymi Polakami, którzy wzięli dwadzieścia kilo na garba i idą w trzydziestostopniowym upale. Ale kto nie ma w głowie, ten ma w nogach.
dziesięć kilometrów, teraz mała przerwa na takim punkcie widokowym. Fajne, że udało się uzupełnić wodę. Super widok na Ushbę, robi ona naprawdę mega robotę. Ta wielkość oczywiście no, nagrania nie oddają, ale w rzeczywistości no, czuć, czuć respekt, także taki chillout z widokiem na Ushbę i lecimy dalej w kierunku naszego biwaku. Ushba to szczyt wznoszący się na wysokość cztery tysiące siedemset dziesięć metrów. Jest jednym z najbardziej majestatycznych szczytów w Kaukazie. Znajduje się na granicy między Gruzją i Rosją. Wokół Ushby narosło wiele legend i mitów. Zwana jest Wilkiem Kaukazu czy schronieniem bogini Dali. Swanowie bardzo długo nie mogli uwierzyć, że ktokolwiek może stanąć na szczycie tej góry. Potężne, dwukilometrowe strome skały i przepastne lodowce zawsze wydawały się barierą niemożliwą do pokonania. Docieramy do najwyższego punktu dzisiaj na, na trasie. Jest to szczyt Mentashi dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt dwa. E, no już jesteśmy ponad połowę naszej trasy. Teraz już troszeczkę w dół. Tu chwilę relaksu, no ale widoki, widoki naprawdę, ten wysoki Kaukaz. No na żywo robi to robotę. Jest przestrzeń, jest moc. Także chwilę widoczków. Już w kierunku trochę upragnionego, upragnionego dzisiaj biwaku, bo jednak temperatura i, i waga plecaka zrobiła swoje, nie Karol?
No dwadzieścia kilo kurwa w takiej temperaturze robi robotę.
Tam na wzgórzu widać już cel naszej dzisiejszej wędrówki. Widać tam krowy i tam mamy miejsce na kemping. Także już końcóweczka trasy. Ciśniemy.
Robimy szkołę przetrwania. Coraz bliżej.
Zbliżamy się już powoli do naszego obozu. Jesteśmy coraz bliżej. Powoli zachód słońca. W towarzystwie pięciotysięczników robi naprawdę robotę. Karol, przerwa. Te plecaki jednak dają popalić.
Chyba tobie, muszę czekać na ciebie.
Docieramy już do miejsca naszego kempingu. Teraz będziemy szukać miejsca, a widok z kempingu no pierwsza klasa. Chodzimy po polanie, szukamy miejsca biwakowego. Już mamy wstępnie wybrane. Teraz powrót po plecaki. No i można szykować obozowisko. Ale to, co trzeba przyznać, to miejsce jest
Ognisko. Ognisko, jedzonko.
kozak.
Oj, oj, oj.
Kozak. Ale to jeszcze do widoczków wrócimy.
A tak jak u nas na dwóch tysiącach bywają kozice, tak na dwóch i pół tysiącach tutaj bywają krowy.
Krówki.
I rozstawiamy namioty. Szykowanie obozowiska trwa. Biwak mamy rozstawiony. Idziemy za chwilkę jeszcze zebrać drewno. Chyba najlepsze miejsce, w jakim biwakowałem. Karol myślę, że ma podobnie, a tak się prezentuje nasze obozowisko. Tu jedna, tu druga. Szykujemy sobie rzeczy. Tu będzie ognisko, a taki mamy widok. Idziemy z ogniskiem. Ognisko się pali. Tu nasza baza i bufet. Woda się grzeje. Dzisiaj na ciepło tajski kurczak z ryżem i obok Indie tikka masala, jakiś deserek. Później będzie herbatka. No i tak można siedzieć. Nie muszę wam tłumaczyć, jak po całym dniu przy ognisku na dwóch i pół tysiąca metra smakuje ciepły ryż z kurczaczkiem. Pięknie. I czekamy teraz na, na gwiazdy generalnie. I tak sobie siedzimy.